Podatek VAT to taki podatek, którego boją się chyba wszyscy przedsiębiorcy do momentu, kiedy na niego nie wejdą. Warto pamiętać, że podatek VAT jest to podatek przepływowy, to znaczy taki podatek, który oznacza, że ile wpłynęło, tyle musi wypłynąć. Ja czasem mówię, że warto zwracać uwagę na to, że VAT to nie są nasze pieniądze. Dzisiaj chciałabym wyjaśnić, co się zmienia od stycznia 2026 roku. Otóż zmienia się limit zwolnienia podmiotowego z VAT, oznacza to, że z 200 tysięcy on wzrośnie do 240 tysięcy. Obecny limit wynosi 200 tysięcy i obowiązuje od 2017 roku, więc biorąc pod uwagę poziom inflacji, wzrastających cen, to i tak dosyć późno podnosimy ten limit VAT-u. Co ten limit oznacza? Limit zwolnienia podmiotowego. Oznacza to, że firma, której obroty wynoszą mniej niż 200 tysięcy, a od stycznia mniej niż 240, nie muszą obowiązkowo zgłaszać się do VAT-u. Oczywiście, jak to w Polsce bywa, są pewne wyjątki. Tutaj takim typowym wyjątkiem jest na przykład wytwarzanie jakiejś biżuterii ze złota. Możemy zawsze w ustawie sobie zerknąć, bo jest kilka branż, które są jakby wyłączone z tego zwolnienia podmiotowego, ale z założenia jest tak, że firma, która ma dosyć niskie obroty, nie musi zgłaszać się obowiązkowo do VAT-u. I tutaj powstaje oczywiście kilka pytań. Jeżeli obecnie nie jestem VAT-owcem, na przykład jestem firmą, która nie osiąga obrotów na poziomie 200 tysięcy, no i okaże się, że w roku 2025, jest grudzień, na przykład ja kończę z limitem 220 tysięcy, oznacza to, że teoretycznie powinnam była zgłosić się do VAT-u. Natomiast prawda jest taka, że jak będziemy patrzyli sobie na limity styczniowe, no to w momencie, kiedy od stycznia ten limit wynosi 240 tysięcy, to jeżeli w roku ubiegłym nie przekroczyliśmy 240 tysięcy, to będziemy z tego VAT-u mogli zrezygnować, więc myślę, że to jest fajna informacja. Z drugiej strony musimy też pamiętać o tym, że VAT liczy się proporcjonalnie. Więc załóżmy, że jeżeli firma działa 6 miesięcy w roku 2026, na przykład pomiędzy lipcem a grudniem, to też limit będzie się liczył proporcjonalnie. W tym przypadku 240 tysięcy dzielimy na 12 miesięcy, mnożymy przez 6, wychodzi oczywiście połowa, czyli 120 tysięcy. I to jest nasz limit do VAT-u, czyli jeżeli przekroczymy 120 tysięcy w roku 2026 przy założeniu, że działamy 6 miesięcy, no to musimy się zgłosić do VAT-u. W momencie na przykład, gdyby nasza firma istniała tylko 3 miesiące, powiedzmy od, nie wiem, października do końca roku, no to ten limit wynosiłby odpowiednio mniej, czyli jeżeli za połowę roku mamy 120 tysięcy, no to za jeden kwartał mamy 60 tysięcy. To byłby nasz limit VAT-owy. Warto pamiętać o tym, że od stycznia limit zwolnienia podmiotowego zwiększa się do 240 tysięcy, Czy to jest dużo? Moim zdaniem nadal nie. Mamy jeden z niższych limitów w Europie. Większość państw zdecydowanie później każe wchodzić na VAT niż w Polsce, no ale z drugiej strony urzędy skarbowe mają główny przychód z podatku VAT, więc myślę, że jedno wynika z drugiego. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji, ciekawostek, wartościowych materiałów, to ja Cię zapraszam na naszą stronę internetową zustoniemus.pl. W zakładce bezpłatne materiały znajdziesz kilka fajnych, ciekawych e-booków, które pozwolą Ci rozwijać swoją firmę i zrozumieć system podatkowo-prawny. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia przy jakichś kolejnych okazjach.